Siema, tutaj Ronin. No i dzisiaj będę wam pokazywał S B C, które dodała FIFA. Tutaj na ekranie widzicie mój skład, którym, ym, no po prostu robię wyzwania tam, no icon swapy. A już przechodzimy do wyzwań, budowania składu, gdzie widzimy jakieś tam wyzwanie z no, zadań UEFA Champions League. Nazywa się Krycie, no i tutaj no, wchodzimy. Ja już je ukończyłem przed nagraniem tego odcinka. Jest bardzo łatwe, wystarczy tylko mieć jakiegoś rzadkiego zawodnika, który, którzy teraz, no, co prawda podrażeli, więc jeżeli ich macie dużo, polecam sprzedawać. Yy, <clears throat> bo dużo osób chce po prostu mieć paczki na tocy teraz i takie zadania większ-, więcej osób robi niż normalnie. <clears throat> No, no akurat mam dużo bardzo zawodników w klubie po tym otwieraniu, więc na luzie ukończone w minutkę. No i, y, dalej. Tutaj dałem go do ulubionych, może go kiedyś ukończę. Mauro Icardi, moim zdaniem nieopłacalna karta. Co prawda osiemdziesiąt sześć, nie ma dwóch wyzwań, tylko jedno, ale około sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, nie no, nawet do dwustu dochodzi kwota, y, ukończenia jego. No mimo wszystko, no łączy się z Di Marią ładnie, z Mbappe, z Neymarem. No i mo-, może i większość osób go zrobi, która no ma ten skład z Ligue jeden, ale moim zdaniem lepiej grać Atalem, Shapeshifter, Mbappe, jakąkolwiek wersją, czy właśnie, y, na, na, na szpicy jeszcze mamy, y, no, wie-, no Benka na przykład. No Benek to akurat w wielu składach jest podstawowe ogniwo. No i ten zawodnik, no moim zdaniem nie opłaca się go robić. Jakby jeszcze miał cztery na cztery, a tak to te podania nisko ocenione, zwinność i równowaga nie najlepsza, wytrzymałość nie najwyżej oceniona. Ma olbrzymie plusy, jak na przykład ustawienie w ataku, wykończenie, siła strzału, czy nawet tempo, jak dla niego jest dobre, wystarczy go podpustować stylem gry tam myśliwy albo katalizator chyba najlepiej. No ale dobra, przechodzimy dalej, kolejna nieopłacalna karta, mimo wszystko. No, jako zmiennik dla, wie-, dla wielu składów by się nadawał, mimo że ma trzy na trzy, ale ja myślałem, że FIFA da osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej, y, jako wyzwanie, albo osiemdziesiąt trzy i dwa ify, albo jeden if, y, a tutaj osiemdziesiąt pięć wjechało. Ma dobre statystyki, ale nie, nie opłaca się go robić moim zdaniem. Około sto dziesięć tysięcy, a można kupić, e, jakiegoś tam Algierczyk, Algierczyka z właśnie tej ligi, y, który no, ma podobne staty, a ma chyba cztery na cztery. <clears throat> Tutaj rozbudowy. Ja już ukończyłem kilka z nich, a w jednej właśnie tej, y, o tej trafiłem Totsa Grimaldo, więc nie jest źle. Tutaj jakaś brązowa wymiana i srebrna to dla jakichś biednych graczy.
No chyba że FIFA teraz będzie dawała dużo wyzwań, dlatego dała czterech złotych rzadkich złotych, pi- no czterech zwykłych zło- złotych piłkarzy, aby ich jak najwięcej zrobić, a później mieć. No ale ja tego nie będę robił. No i wyczekiwane gwarancja Totsa z no Ligi Angielskiej drugiej, ale nie wiem, czy to jest tylko z drugiej, czy z niższych jeszcze też. No nie wiem, mam nadzieję. Ja to zrobiłem, tutaj też. I otworzymy te paczuszki właśnie teraz na odcinku. To jest jeszcze łatwiejsze wyzwanie. Wystarczy, że macie po prostu w miarę dużo zawodników z jednego klubu. Nie robiliście aż tak dużo wyzwań ligowych. No i ja na przykład tu zrobiłem z Olympiku Lyon dwóch y, i to się akurat ładnie łączą, bo wszyscy są w obronie. O ten, ten i ten. No a tam dalej to już mog- mogliście dać kogo chcemy. Wysyłamy to. Tu jakieś tam składy dziwne, które kiedyś zbudowałem tak, nie wiem, do jakichś wyzwań. I tutaj yy, mamy, no najbardziej tutaj będę żałował, że przepaliłem chyba Gnabry'ego, bo on się przyda do <clears throat> robienia wyzwań z Bundesligi. Chociaż właściwie ja już je robię. W połowie jestem, więc raczej bym go nie użył, bo mam S-Fajna i Rashikę niewymiennego. No ale dobra, zgłaszamy to. No i ostatnie jeszcze tam wyzwanie. Krycie. Będą tylko trzy paczuszki i był ubogo, ale zawsze coś. Ojejku, tutaj się chyba coś zapomniałem. Czekajcie. Ojejku. Poczekajcie. Muszę... Jakiegoś prze... Przepaliłem jakiegoś zawodnika, który tu akurat mi służył. Tylko żeby mi tu pasował. E, ten chyba będzie pasował, tak? A, idealnie, no i pięknie. Robimy to. Ta paczka akurat jest w miarę dobra, więc to wyzwanie jest mega opłacalne. I, je, i do tego jest jeszcze wymienna. No, to najpierw może trzech piłkarzy, osiemdziesiąt plus. Powinny być ekrany. Nie wymagam zbyt wiele. Fajnie by było. No i są ekrany. Może to... Nie. No, zwykła karta. I to jest ba... Nie, to jest Lo Celso. Lo Celso. Co prawda tylko osiemdziesiąt trzy, mogło być lepiej. Niewymienne to są karty, przydadzą się do jakiegoś wyzwania w przyszłości. No i lecimy, lecimy dalej. Powoli się rozkręcamy. No i... No i tutaj mamy... No nic nie mamy.
No niestety, większość z tych zawodników, no to do niczego się nie zda. Szkoda, że nie było więcej złotych, rzadkich. Ci na Quicksell idą. No i teraz czas na piłkarza T O T S so far oczywiście. I leci, leci. Szkoda, że to nie jest... Chociaż jutro właściwie mogą dodać FIFA z drużyny społeczności. Jest walkout. No i no nie, to, to nie zwiastuje dobrze. Bez sensu zrobili, bo to, o ile mi się wydaje, powinno być tylko z tych zawodników ym, z Champions League, z Championship. A to jest zawodnik z trzeciej ligi <laughs> angielskiej. No niczego mi się nie przyda. No chyba, że będzie jakieś wygraj pięć meczy z zawodnikami z Anglii. No właściwie to nie jest aż taki zły toc, ale czwarta liga nawet. Zobaczmy cenę. dwadzieścia cztery tysiące około. No nie jest najgorzej niby, mogło, bo, mogło być gorzej, ale no mogło być też lepiej, zdecydowanie. Mam jakieś paczki, nie będę ich otwierał, bo ja już wiem, że tutaj zapewne nic bym nie trafił. No to co, no ja też oznajmiam jeszcze, że robię Thurama. Kończyłem już dwa wyzwania. No a te tutaj to będę już grał normalnym składem i Mbappe po prostu będzie asystował, a tutaj mam nadzieję, że uda się to do jutra gdzieś tak ukończyć. Finezyjny strzelec. To nie jest niby trudne, ale czasami mi nie siada po prostu. No dobra, ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Siema.